Jesteśmy już w Krakowie. Auto zostawione, zimka jak... Aśko, powiedz coś do mikrofonu.
Mówię coś do mikrofonu.
No. Już jesteśmy w centrum.
Nie w centrum, tylko na lotnisku.
A, faktycznie na lotnisku.
Do centrum jeszcze mamy parę kilometrów.
Jedziemy dopiero do centrum.
Dokładnie. Marszrutką, busem za dwadzieścia lari za dwie osoby.
Cena, cena spoko, ale dotarliśmy już na miejsce. Nasze lokum za dwadzieścia siedem złotych za dwie osoby ze śniadaniem. Wygląda za te pieniążki naprawdę nie najgorzej. Jedno, co można stwierdzić, to mapy Google nie poprowadzą do celu po tych ulicach. Ciężko się tu odnaleźć. Bo to, to, to by znaczyło tak, że jeżeli masz trzy przez trzy, to ty musisz wejść w trzecią uliczkę i to będzie trzeci dom. Ale z drugiej strony w drugiej uliczce też był numer trzy, nie? Co oznaczało, że to było dwa przez trzy. Rozumiesz?
No rozumiem.
No, że tutaj pierwszy numer oznacza aleję, w którą wchodzi, nie?
Coś zmieniasz, przebierasz, zostawiasz, zabierasz.
Nie. Nic nie zabieram. Wezmę tylko plecaczek, nie? Bo tam mam paszport, to wolałbym tego tu nie zostawiać chyba. Czy, czy ty lepiej zostawić?
Niby nie, niby tak, ale jak się znajdzie jakiś wariat, to możesz dostać mandat.
Więc jedziemy zjeść. Asia już jest, już jest lepszy, ma humor, bo już wie, że podążamy tam, gdzie trzeba. Strasznie ciężko się tu połapać, ale trzeba przyznać, że autobusy to oni tu mają tanie. Pół
Lari.
lari za osobę, za przejazd do centrum. To jakiś budynek, tak naprawdę nie wiem, co to jest, jakiś tarcz.
Ale pocieszne jest to, że wiem, że nie będziemy ciśli tam nazot, tylko pojedziemy sobie marszrutką.
Ja, bo ty wiesz, że ją złapiemy i do którego tego miejsca w ogóle trzeba wejść.
No, wiem, przy P K P musimy wysiąść, bo wiesz, kup sztrak, se, czy co tam, P K P i tyle.
P K P!
No, masz toalet. Tak gdzie się zaczyna P K P.
No jasne. Dobra, idziemy do restauracji Magnolia, jakiejś super polecanej. W końcu sobie zjeść, później chwilę odpocząć w parku i znaleźć, gdzie odjeżdżają marszrutki do Mestii.
I jeszcze zapomniałeś o jednej rzeczy ważnej.
Jakie?
Wino.
No, wino. Tobie nie wolno wino, bo ty głupniesz po winie.
Jak nie będę chodziła głodna, to mogą być udane wakacje.
To co?
To mogą być udane wakacje.
Będę pamiętał. Jutro ci zrobię kanapki na podróż. I zaraz pójdziemy jeszcze do sklepu kupić wino na podróż, piwo i smakołyki. I będziesz zła to tak jak ten, do rekina będę ci wrzucał do buzi. To ci mogę przetłumaczyć, co tu pisze. Asia, dwa grzywniak.
Magnolia.
Aśka, powiedz, co zamówiłaś?
Ja zamówiłam sobie dwa pierożki i e, haczapuri. I liter wina dla mnie.
Trzy pierożki.
Czemu trzy?
No bo powiedział, że pięć jest minimum, ja powiedziałem sześć będzie lepiej, wolałem wziąć po trzy. Ale jakie piękne widoczki.
Kupmy na wynos, co nam zostanie. Jak Żyd Polak, kurwa, pakować. Nic nie zostawię.
Nie, nie ma opcji.
Co? Dopiero jest czternasta.
Ale faktycznie.
Jeszcze, wiesz,
Mogliśmy poczekać trochę dłużej. Co się dzieje, Aś?
jest okej.
Strasznie dużo klikasz, żeby...
Już jest w porządku.
Winko przyszło. Asia powiedziała, że litr trochę dla, za dużo, także mam. Będę musiał jej coś pomóc.
A co ty będziesz jadł? Co sobie zamówiłeś?
Kebaba z lawaszem. To jest to samo, co w tej ormiańskiej w Gliwicach, nie? Dostajesz tak naprawdę taką jagnięcinę nabitą, cienką, grillowaną, do tego chlebek, lawasz, pewnie jakieś sosy, tak przypuszczam.
Mhm.
Tego te chinkali, nie? Z jajuszkiem, klasyczne i haczapuri i chinkali sześć pierożków.
Haczapuri. A i chinkali.
Także wyżerka potąd. Ale pierwszego dnia musimy się tak najeść, żeby nasycić się na całe, na całe dwa tygodnie. Chciałem powiedzieć na tydzień już, a to dwa tygodnie. Szmat czasu, nie? Szmat czasu.
A jak się to je, to się coś... Dzielimy się tym jakoś?
Urywasz i moczysz w żółtku i serze. Ale gorące. A chyba nie dam rady aż. Za gorące. Tak czy inaczej.
Wymiękasz?
Co? No.
Tu już zjedliśmy e, haczapuri, kebaba
Spróbuję widelcem, bo jest ogień gorący.
i Oliwier próbuje jeść gruzińskiego pieroga, ale
Robimy małą dziureczkę i wypijamy.
To ci wszystko wypływa.
Trudno.
Bo to przekułeś.
No jest za gorące, żeby chwycić do rączek. Ale jest pycha. Czuję się jak Makłowicz.
Warto było?
Mm, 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 mm.
No. Jeszcze tego.
Restauracja Magnolia. Piękne widoczki. Pyszne jedzenie. Polecam kebaba, haczapuri, kla- klasyczne z jajniczkiem, chinkali. Tylko parzyście, co mi się bardzo podoba. Nie, minimum pięć to nie parzyście, ale wziąłem sześć. Bo ja jem tylko parzyście, no i winko cały czas z nim. Ale fajnie pastrami, jakie sery. Bierzemy to?
Ale to jest sło- słodkie.
Nie wiem.
Пробуйте, очень хороший, свежий чурчхела, очень.
A what is it?
Это э, вишня.
Aha, wiśnia.
Да, это виноградный сок, это киви, это чернослива, это абрикос, а это малина, а это гранат.
Winogrona. Aha. Aha. Ki, ja, kiwi i wiśnia.
Хорошо.
Podjąłeś za mnie decyzję.
No raczej. Które chcesz? No wiem. No chyba. Ile? Dwa za cztery.
Четыре.
Okej.
Чача, понятно?
No. Nie. Na razie nie.
Откуда? Польша?
Polsza.
Спасибо.
Spasiba.
Ja nie wiem, czy tam wam nic nie widać. Nie.
Bar w Kutaisi. Po jedzonku, po kawce, odpoczynek.
Ja sobie.
A się jeszcze piję. Zaraz szukamy jakiegoś miejsca na szybko do odwiedzenia.
Pokaż, mamy psa.
Mamy już też psa. To naprawdę jest fakt, że psów, yy, przynajmniej w Gruzji, tam gdzie jesteśmy pierwszego dnia, jest od groma. Wszędzie chodzą, wszędzie, jakieś z daleka. No już na samym lotnisku było.
Sporo. Jest tutaj wszystko w tym parku. Co też ciekawe tam, gdzie mieszkamy, że na ulicy są takie tablice rozdzielcze, w których są korki do danych domów i one są otwarte. To jest też dosyć ciekawe, że nie wiem, ludzie darzą się takim zaufaniem, że nikt nikomu prądu nie wyłączy. No, także szacun, no. Hajs wymieniony. Idziemy zobaczyć, gdzie jadą busiki do Mestii.
Messi.
Ale już jesteśmy mega zmęczeni.
O.
No, ale musimy zobaczyć, żeby jutro wyruszyć. Bo musimy się trzymać mojego planu, bo ja to wymyśliłem.
Jak...
To godzina osiemnasta trzydzieści, w Polsce szesnasta trzydzieści, a my wracamy do naszego lokum dla małych krasnalków. Lokum. Jesteśmy mega zmęczeni.
Nie dla krasnalków, tylko dla ludzi o moich wymiarach.
Asia się zmieści elegancko, ale ja to muszę się czuję jak na kopalni. Znaczy, że nigdy nie byłem. <laughs> Ale chyba tak jest, tak?
To by, to, bo to sobie myślisz, że na, na kopalni chodzą tak.
Nie wiem. A widziałaś jakiegoś wysokiego górnika? <laughs> No, tak czy inaczej jesteśmy wykończeni i się okaże, że o szesnastej trzydzieści idziemy spać. Naprawdę. A jutro droga do Mestii. Ciekawe, czy zdążymy.